W chwili obecnej inflacja pędzi do góry. Bardzo trudno powiedzieć, czym to się skończy, bo przyznam, że całkiem niedawne prognozy mówiły o tym, że w początku przyszłego roku gdzieś otrzemy się o jakiś próg między 7,5 a 8 i to będzie szczyt prawdopodobnie w lutym, a potem razem z różnymi czynnikami, ale przede wszystkim z nadejściem echa wysokiej bazy, ta inflacja zacznie pomału odpuszczać. Nie szybko, ale pomału. Natomiast w tej chwili, patrząc na to, co się choćby dzieje z cenami przemysłowymi, które w sposób naturalny bardzo szybko przekładają się na ceny w detalu poprzez hurt. I widać, co się w nich działo z opóźnieniem takim 2-3 miesięcznym. No widzimy, że tutaj jeszcze nie jesteśmy po szczycie, ale on jest jeszcze ewidentnie przed nami, więc może się okazać, że takie alarmistyczne prognozy mówiące o tym, że w pierwszym kwartale my być może gdzieś otrzemy się o 10%, przestają być takimi bardzo niszowymi, a zaczynają być nieco bardziej prawdopodobnymi. Mam nadzieję, że aż tyle nie będzie. No ale jeżeli popatrzymy, co się w ogóle dzieje z cenami, no to trzeba powiedzieć jeszcze jedno. Bardzo istotnie w tej chwili inflacja jest podbijana kursem. No, w tej chwili kurs przebijający 4,70 złotego za euro i to już poważnie, to przestało to wyglądać śmiesznie. Proszę zobaczyć, że tak naprawdę on jest w ogóle nieadekwatny do tego, co u nas się w gospodarce dzieje od strony procesów realnych. My mamy wzrost gospodarczy w tym roku wyraźnie wyższy niż nasi główni partnerzy. W zeszłym roku było podobnie, tylko myśmy po prostu mieli recesję znacznie płytszą. I choćby z tego powodu złoty powinien być 2, 3, 4% mocniejszy niż przed rokiem. A w listopadzie najprawdopodobniej przeciętnie będzie miał 4,65 i okaże się, że 3-3,5% słabszy niż przed rokiem. Więc to jest bardzo duża różnica i w imporcie zaopatrzeniowym dla nas do naszej dalszej produkcji, ale i w takim imporcie zaopatrzeniowym, które nam jest potrzebne do życia. W tej chwili jesteśmy gospodarką otwartą, wyspecjalizowaną w produkcji części dóbr. W związku z tym cieszymy się, że nasz eksport do PKB to praktycznie 50%, ale import też. W związku z tym ta drożyzna na złotym po prostu bije nas wszystkich po portfelach i tak naprawdę szkodzi całej gospodarce.